Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia w kolejnym odcinku wywiadów. Dzisiaj z nami jest Wiktoria, kolejna członkini Rescue Team. Wiktoria jest na pierwszym roku pielęgniarstwa, więc mały wywiadzik. Zaczynamy! Wiemy już, jak masz na imię, ale przedstaw nam się dokładnie, co robisz, co studiujesz, gdzie studiujesz, no i co lubisz robić po studiach.
Mam na imię Wiktoria, mieszkam w małej miejscowości koło Białegostoku i właśnie w Białymstoku uczęszczam na Uniwersytet Medyczny, gdzie studiuję pielęgniarstwo na pierwszym roku. To moim chyba największym hobby jest pływanie. Uwielbiam pływać, pływam od maluśkiego. Moi rodzice zapisali mnie na basen, kiedy miałam 6 tygodni i byłam jeszcze takim małym brzdącem, dopiero zagoiła mi się pępowina i właśnie mama ze mną w brodziku trzymała mnie w pampersie i tam pluskała. I też bardzo, bardzo lubię poznawać nowe rzeczy, nowe umiejętności, nowe wyzwania sobie stawiać. Zawsze jak jest coś nowego, co mogę spróbować zrobić, to nie ma siły, żeby mnie zatrzymać. Zawsze próbuję iść i próbować i żeby później nie żałować, że czegoś właśnie nie spróbowałam.
Kolejnym pytaniem będzie, dlaczego akurat pielęgniarstwo? Dlaczego?
Pielęgniarstwo było moim drugim wyborem w rekrutacji. Pierwszym wyborem był profil lekarski, na który się nie dostałam. Teraz szczerze nie zamieniałabym pielęgniarstwa na nic innego. Chciałam jeszcze na początku roku akademickiego właśnie poprawiać maturę, był taki plan, ale ostatecznie przebieg tych studiów i to, jak to wygląda i jakich ludzi poznałam, utwierdziło mi w fakcie, że to nie był przypadek, że właśnie trafiłam na pielęgniarstwo.
Teraz cofnijmy się troszeczkę wstecz. Jakie przedmioty trzeba zdawać na maturze, aby dostać się na pielęgniarstwo? Dodatkowo mogłabyś nam powiedzieć o przedziale procentowym, aby dostać się na to pielęgniarstwo.
Na moim uniwersytecie, żeby dostać się na pielęgniarstwo, trzeba zdawać biologię, chemię, matematykę lub fizykę. Wystarczy jeden przedmiot i musi być on rozszerzony lub podstawowy. I tam trzeba mieć bodajże 30%, ale i u nas było coś na zasadzie takiej, że jeżeli masz 30%, to masz 60 punktów do rekrutacji. Ale z tego, co mi wiadomo, to u nas najniższy próg punktowy, jaki był, to chyba było 55 punktów. To tam około 26-7%. I wiem, że właśnie te osoby, które miały mniejszą ilość punktów, one po prostu nie składały papierów online, tylko zanosiły je osobiście do biura rekrutacji, no bo w systemie nie da się wprowadzić wyniku niższego niż właśnie 30% z egzaminu.
Jak wygląda pierwszy rok na pielęgniarstwie? Twoje ulubione przedmioty, twoje znienawidzone, najcięższe przedmioty?
Opowiedz nam o tym.
No to mi się, pierwszy rok na pielęgniarstwie bardzo mi się podoba, jestem bardzo zadowolona. Na razie jedyny problem właśnie miałam tylko z anatomią. Jest to bardzo ciężki przedmiot i trzeba mieć bardzo dużą wiedzę i dużą głowę, żeby to pojąć i pamiętam, że właśnie nieraz ze znajomymi spotykaliśmy się wieczorami przed zajęciami, bo na każdych zajęciach mieliśmy wyjściówki, tak zwane na ćwiczeniach. I nieraz właśnie spotykaliśmy się i siedzieliśmy, uczyliśmy się, niektórzy przysypiali, <laughs> w większości przypadków to byłam ja. Przysypialiśmy tam, ale no było dużo nauki. Właśnie to chyba był najcięższy przedmiot. Nie mówię, że go nie lubiłam, bo był bardzo ciekawy. Mieliśmy właśnie, mogliśmy dotykać preparatów, mogliśmy właśnie wszystkiego dotknąć, wszystko zobaczyć z bliska i podobało mi się to bardzo w tych zajęciach, że mogliśmy własnymi oczami, własnymi dłońmi dotknąć, zobaczyć, jak to wszystko wygląda z bliska, każdy mięsień, każdy nerw, każde naczynie krwionośne, wszystko mogliśmy zobaczyć, ale trudny przedmiot, to właśnie chyba najtrudniejszy. I jeszcze jednym trudnym przedmiotem, jaki mam, jest fizjologia, choć mi nie sprawia aż takich problemów, bo podobnie podchodziliśmy do zagadnień u nas na biologii w liceum. Nasza pani od biologii właśnie była na tyle wymagająca, że większość rzeczy pamiętam, niektóre rzeczy muszę sobie przypomnieć, niektórych się nauczyć, ale jest na pewno o wiele łatwiej niż na anatomii. Choć wiem, że niektórym osobom sprawia fizjologia duży kłopot, a moim ulubionym, ukochanym i najlepszym przedmiotem, jaki teraz mam, to są podstawy pielęgniarstwa. Z racji też właśnie na prowadzących, których uwielbiam, nie ma chyba ani jednej prowadzącej, ani prowadzącego, bo mamy też mężczyzn w składzie, do których właśnie mogłabym mieć jakiś żal albo jakiś niechęć czy cokolwiek. I właśnie te zajęcia są przecudowne, bo możemy sami wykonać różne zabiegi na fantomach. Racja, to nie jest prawdziwy człowiek, ale zawsze to jest jakaś taka namiastka naszego zawodu. Wszystkie jakby te czynności, które będziemy właśnie w późniejszym czasie wykonywać na prawdziwym człowieku, na razie wykonujemy właśnie na fantomach. Mycie włosów i takie rzeczy robiliśmy na sobie. Bandażowania i te sprawy. Dziewczyny wyszorowały mi głowę chyba z 10 razy na zajęciach. Pamiętam, że później włosów nie mogłam rozczesać przez połowę zajęć tam, jak już omawialiśmy teoretycznie to, co było robione, więc dlatego to jest mój ulubiony przedmiot i też właśnie z racji na to, że z dziewczynami możemy sobie współpracować, bo nie wszystkie czynności wykonuję sama. Jest bardzo wiele czynności, jak przenoszenie z łóżka na łóżko, czy ścielenie łóżka, które robimy razem. Jest trochę śmiechu, przyznam, ale jakby przez to, że jest taka luźniejsza atmosfera, możemy się trochę pośmiać, to myślę, że właśnie ta wiedza wchodzi łatwiej, płynniej i pamiętam większość rzeczy. Nie ma takich sytuacji praktycznie w żadnym wypadku na razie, jakby co nie spytał ktoś, To, że powiem, że uj, nie pamiętam.
Jak wyglądają praktyki na pielęgniarstwie? Jeśli jeszcze swoich nie odbywałaś, to może opowiedz po prostu, co wiesz.
Praktyk miałam niewiele. Jedyne zajęcia praktyczne, jakie miałam, były w ramach zajęć z POZ-u. Byliśmy w przychodni i patrzyliśmy, jak właśnie pielęgniarka, która miała nas pod opieką, wykonuje szczepienia. Widzieliśmy, jak są badane noworodki. I jeszcze jedne zajęcia praktyczne, które miałam okazję odbyć, były to zajęcia z długoterminowej opieki domowej. I wtedy właśnie z jedną z pań pielęgniarek, która się nami opiekowała w parach, ja byłam z moim kolegą Jakubem, chodziliśmy do domów, gdzie osoby korzystały z długoterminowej opieki zdrowotnej i mogliśmy właśnie wtedy wykonać niektóre czynności, takie jak właśnie zmierzenie temperatury, zmierzenie ciśnienia, zmierzenie poziomu cukru, jakieś tam podstawowe umycie głowy. Właśnie tam tłumaczyła nam pani, jedna pani miała podłączone karmienie całodobowe przez zgłębnik i właśnie miałam okazję zobaczyć, jak to wygląda w praktyce wszystko. No i więcej zajęć praktycznych nie miałam. Jedyne co jeszcze, to mieliśmy zajęcia w centrum symulacji, gdzie ćwiczyliśmy właśnie rozmowę z pacjentem, gdzie przyszła do nas aktorka, która wcielała się w różne sytuacje i to była taka fajna, jakby nie mówiliśmy do fantoma, bo fantom to leży, nic nie mówi i tylko się patrzy takimi swoimi wyłupiastymi gałami na nas, a właśnie tam mogliśmy, była taka lekki stresik, no bo wiecie, kiedy się mówi do żywej osoby, to trzeba troszkę uważać na słowa, bo fantom to się nie obrazi, jak coś powiemy nie tak, ale już właśnie żywy człowiek może się troszkę obrazić, więc trzeba było trochę uważać i często właśnie brakowało słów.
To była Wiktoria, więc Wiki, życzę Ci wszystkiego dobrego, powodzenia na studiach i zapraszam na kolejny odcinek wywiadów. Pa! No cześć! Zapraszam Cię na poprzedni film. Tutaj możecie go zobaczyć i w niego kliknąć. Jeszcze nie kliknęłeś? No kliknij!